Cześć kochane farmazonki, kopę lat. Chciałam Was powitać ponownie na dzisiejszym filmiku pod tytułem Czego pragnę najbardziej na świecie. Więc po tych wszystkich, kochani, moich perypetiach, których zasadniczo nikomu nie życzę, no ale tak to już teraz jest i będzie, że ludzie muszą się obudzić z tego snu. Ostatnio oglądałam taki film, który już zresztą y, kiedyś oglądałam, ale jeszcze bez, y, bez pojęcia tak naprawdę o czym on, on mówi, aczkolwiek wydał mi się y, ten obraz bardzo ciekawy. Nie wiem, kto z Was oglądał, ale jest to film hmm, z takim aktorem, blondynem, nieważne jak się nazywa, i z Salmą Hayek pod tytułem Bliss. Bliss. No i to jest świetny jeden z takich obrazów tego, o czym się tu mówi, jak wygląda to przebudzenie duchowe. Także to było ciekawe doświadczenie, jeszcze raz to obejrzeć. Prawdopodobnie dzisiaj jeszcze też sobie to puszczę. A co? Żeby nie było, że tylko mnie to dotyczy. No. Czego pragnę najbardziej na świecie teraz, po tych wszystkich perypetiach, kochani? Więc pragnę świętego spokoju. Z całego serca pragnę świętego spokoju. Takiego budzenia się spokojnie rano, bez pośpiechu. Zasadniczo to wszystko robię, tak? Bez chodzenia do jakiejś głupiej pracy, bez tracenia cennego życiowego czasu na jakieś pierdołowate pierdoły.
Pierwszą część życia spędzamy na idiotycznym programowaniu naszej osoby, na uczeniu się w szkole bzdur, które zupełnie są nam nieprzydatne, na zdobywaniu doświadczeń fajniejszych lub mniej fajnych, zapieprzaniu bez potrzeby po prostu dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby coś osiągnąć. <laughs> No, żeby się okazało, że te osiągnięcia są wszystkie gówno warte. No, i jest jak jest. Mimo to, ten cały proces, kochani, no jest konieczny chyba, skoro jest tak, jak jest. <clears throat> Jestem na etapie uspokajania swojego systemu nerwowego po tym wszystkim. No i dobrze mi to idzie, ale idzie mi to najlepiej, jak jest ładna pogoda też, jak korzystam ze słońca i w cudzysłowie świeżego powietrza. No i pogłębiam, czego wszystkim życzę, taką samą akceptację w codziennym życiu. Trochę lepiej się odżywiam, jeśli by to kogoś interesowało. Dużo chodzę w górę i w dół, bo mieszkam na wysokim piętrze. Zwiedzam okoliczne miejsca, sklepy, podziwiam architekturę, a jest co podziwiać. Oj tak. I podziwiam się, i podziwiam tą budzącą się przyrodę wiosennie pomału. Już widziałam dzisiaj kilka krzaczków zakwitło przedwcześnie. Tym niemniej się nimi cieszyłam.
No i tak, jak jesteście, kochani, po tym przebudzeniu duchowym, mam nadzieję, że y, dzięki waszym działaniom i świadomości zamęt troszeczkę mm, zanikł, to polecam wam taką podróż do ja jestem <clears throat> i przypomnienie sobie, kim jestem w tym życiu i powtarzaniu sobie tego i afirmowaniu miłości do siebie i tworzeniu, powinniśmy tworzyć teraz swój <clears throat> taki raj na ziemi, usuwając wszystkie relacje, które nam już nie służą, jak również mm, wszystkie rzeczy, które nam już nie służą, których nie lubimy, wszystkie miejsca, których nie lubimy. No generalnie dopóki nie usuniemy wszystkiego, co jest na nie, to wszystko, co jest na tak, się nie pojawi. Więc polecam, nie zważając na konsekwencje, usunąć wszystkie brudy z ogromną wiarą z tyłu, z tyłu głowy, że wszystko będzie dobrze, bo będzie, jeśli usuniemy. I przede wszystkim powiedzeniu sobie, co wybierasz. Więc wybierz siebie, wybierz szczęście, wybierz dobrobyt, wybierz tylko i wyłącznie dobre uczucia w stosunku do Twojej osoby.
Zasługujesz i zawsze zasługiwałeś na miłość i szczęście. Dobrego sobotniego wieczoru, kochani. Pozdrawiam Was. Wasza farmazonka. Buziaczki.